Około godziny 15:05 SKKP w Olkuszu otrzymało zgłoszenie od przejeżdżającej osoby drogą krajową 94 o pożarze w karczmie Bida. W ogóle zadymienie wydobywało się z części poszycia dachowego. Od razu zostały zadysponowane jednostki zastępy Państwowej Straży Pożarnej do tego zdarzenia. Po przyjeździe okazało się, w rozpoznaniu ustalono, że jest to pożar ukryty między warstwami poszycia dachowego, które było wykonane z części deskowania, później z części wełny mineralnej, znowu deskowania oraz papy i dach, tak jak widać, po prostu jest kryty gontem. Działania zastępów Straży Pożarnej są bardzo utrudnione, gdyż pożar jest ukryty i nie widzimy po prostu źródeł ognia. Stąd też te nasze działania tutaj trwają bardzo, bardzo długo. Co jakiś czas po prostu w momencie, gdy odkrywamy, zdejmujemy tutaj, dokonujemy części rozbiórkowej elementów pokrycia gontem, pojawiają się nowe źródła pożaru. Wykorzystujemy w działaniach ratowniczo-gaśniczych kamery termowizyjne, jak również działamy w sprzęcie ochrony dróg oddechowych. Działania są prowadzone na 5 odcinkach bojowych. Na chwilę obecną mamy zadysponowanych około 23 zastępów, w tym około 11 ochotniczych straży pożarnych, 3 drabiny, jeden kontener sprzętu ochrony dróg oddechowych z Krakowa oraz autokar kadetów ze szkoły aspirantów w ilości około 30 osób. Na chwilę obecną wszystkich ratowników jest około 80-90. Zaopatrzenie wodne realizowane jest z hydrantu oraz z pobliskiego tutaj potoku. Także wody mamy akurat na chwilę obecną wystarczająco. Natomiast działania są bardzo tutaj ciężkie i ratownicy muszą być często podmieniani, żeby akurat skutecznie prowadzić działania. Także czas pracy ratowników na wysokości w podnośniku czy drabinie wynosi około 30 minut. Z tego względu siły muszą być przygotowane cały czas na bieżąco. Jedni pracują, drudzy odpoczywają. Tutaj akurat widzimy, że pożar jest pożarem bardzo trudnym do opanowania, do zlokalizowania i niestety będzie on długotrwały. Nasze działania będą długotrwałe z tego względu, że musimy kawałek po kawałku dokonać części rozbiórki tutaj tego poszycia dachowego, żeby pożar nie rozprzestrzenił się nam część tutaj pokoi gościnnych tej karczmy.
Obiekt parametrami jest zbliżony 30 na 40 metrów. Można powiedzieć, że nasze działania skupiają się nad częścią restauracji i częścią kuchni. Część zamieszkiwana tutaj pokoi gościnnych jest, można powiedzieć, obroniona i w tym momencie kontrolujemy tą sytuację, aby pożar się nie rozprzestrzenił.